Witajcie kochani, w kolejnym odcinku serii Aldera Place Far Cry. Operację zakończyłem. I teraz, jak pamiętacie, jesteśmy na tej nowej wyspie. A żeby nie być gołosłownym, pokażę gdzie. Jesteśmy tu. Tutaj wylecieliśmy sobie przez chyba Super startowy, nie wiem, czy tędy, czy którędy. A tu jest ta główna wyspa, a tu jest ta druga. I na tej drugiej się znajdujemy. I moim celem teraz jest stacja i warsztat Harm and Say, czy Whatever, jak ktoś tam zwie. Chodzi o to, żeby przejąć posterunek. I właśnie zaraz to zrobimy... Właśnie, chodzi o to, że tak. Przede wszystkim... Już mnie widzą. Koledzy. Mamy teraz do czynienia z lepszymi typami. Jak widzicie oni są automatycznie drożsi, jeśli chodzi o zarobek punktowo ekspowy. Jest i sniper. Kurde, ale ta sniperka jest głośna niestety. Nie ma szans, żeby mnie tutaj dostrzegł Jestem za daleko Ale tam jakiś popłoch wy tego Na pewno Stworzyłem Popłoch stworzyłem, co to w ogóle za opuszczenie jest Wywołałem raczej Boom headshot, jak widzicie headshoty są za 50 już To będzie alarm chyba bez tego No właśnie Ja myślałem, że tak się stanie 300 za głowę ładnie i Kolejny O! Ło! Wow. No, jak widzicie, oni tak tacy plecy nie są wcale. Zaraz ci przyjadą kolejni. Jadą już. Sama headshoty lecą. Dobrze, bo teraz dużo potrzebuję ekspa. No. Jeszcze troszkę. to powinno załatwić sprawę. Trochę zagdynę zrobiłem, wiem, ale nie szkodzi. 500 punktów i tak dużo tutaj punktów dostaję za nich. Także luz. Aha, no i są... Z tego co wiem, z tego co dostałem informacje, są dostępne nowe rodzaje broni tutaj. Dokładnie. I coś trzeba będzie kupić chyba, bo ja mam... Ponieważ mam cały... Mm, Całą kasę mam, że tak powiem, już... Yy... Znaczy portal mam przepełniony. Prawie jak widzicie. Także teraz, no właśnie. Widzicie mamy Magnum dostępne. to swój. Jak to widzę, przedłużona lufa. Celownie. Chyba, chyba, że Magnum był już dostępny, ale tego wektora mamy. PZ19. To jest jak PP19 wygląda. Trochę. To są ten Cylownik optyczny, kolimatorowy z czeloną kropką i tłumik Ile mogę w ogóle do tej rzeczy mieć do niej? Włączonej? Trzech, o świetnie Właśnie, bo chciałem powiększony magazynek wziąć i tłumik Oraz dostosować sobie Nie nie nie, nie zakupuj dżungli Jakiś taki ładny Weźmy sobie stepowy Dobra. Użyj. Ale tutaj mam ten już! Takiego sztejera. Hm. Znaczy, to jest akurat wektor tutaj. Dobra, karabiny szturmowe. Co tu mamy? 416... Nasza postrzelność lepsza. To dobrze. Weźmy szybkostrzelność. Dwie bronie max. Ale tu mam ten sam, kurde. Zamiast łuku, ale dostosujmy go. Dwie. Dwie maks. Celownik optyczny, czerwony kodmatorowy. Celownik wyborowy... Nie, to będzie raczej z czerwoną kropką, ponieważ będzie to na krótsze dystanse. Dobra, użyj go tutaj. Dobra. Karabin snajperski jakiś nowy jest. Jest. Ale to jest właśnie to, co mam już. Także nie, lkm -y W porównaniu do... No troszkę masz szybkostrzelność większą. I obrażenia. Także chyba go kupimy. Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze, dostosuj. Powiększony magazynek oczywiście. Oraz... Celownik kolimatorowy. Dobra, jeszcze sobie go dostosujmy, może. Głęboka dżungla, piasek, ogień. Nie, jak głęboka dżungla mi się podoba. Dobra, wyrzutnie rakiet. Ten granatnik. Granatnik sobie by się przydał, ale to może później specjalne. Miotacz ognia to mamy, mamy. Towary konsumpcyjne, kamizelka, jak najbardziej. Wybaczcie za te tutaj przedłużanie No i mamy gotowe tutaj ten, yy, nowe mapy Z przedmiotami i tak dalej Oczywiście to zamierzam kupić yy, No i dobra Kurde yy, Gra mi się z, w ogóle z tego wyłączyła Ale kupiłem to co miałem kupić Oto i właśnie Osprzęt nowy Tego sobie zostawiłem Snajperkę mam Aha, kupiłem sobie inny karabinek jednak, Ace'a. Jak, jak widzicie, całkiem niezły. Jak mi się wydaje. Gdzie to jest? Na górze. Dobra, dzisiaj będziemy kontynuować naszą główną przygodę, znaczy główną fabułę. Tak skaczemy z takiej wysokości, warto wcisnąć lewy shift, domyślnie. Dobra, tu jest w samochodzie gdzieś. Nie, nie będę tych tych tutaj e, poszukiwany martwy, ponieważ one są wszystkie takie same praktycznie. Lecimy do, lecimy w ogóle nie w tę stronę, ponieważ muszę lecieć właśnie tu na górę główną drogą. Od co? Dobrze, te drogi są już takie asfaltowe bardziej. Wydaje, że bardziej cywilizowana część takiego... tej wyspy. Znaczy ogólnie w grze. Tu już są nasi ludzie, także... spokojnie. I dobrze, dobrze, dobrze są tutaj nasi ludzie, w sensie, że... że spokój przynajmniej jakiś jest, delikatny. Znajdź sama jakby tego chołka. Tak właśnie zamierzam zrobić. Jest chyba tutaj. Może nie tu. Może tu. Może na górze. Cześć sam. Co tu robisz? Ty masz tatuarz tyłu u głowy. Być So easy to fool them. Everybody thinks I am a bad guy because I come from Germany. <laughs> I was promoted because of an accent. Sit. Now, what is the mission? I want to kill Hoyt. Scheiße. scheiße. Wait. You're Jason Brody, yeah? You finished our fast. Yeah. Why didn't you tell me? We must hide you. Hoyt will blow you into a thousand Stucker. This will not be easy. You have become a victim of your own success, yeah? The natives attack Hoyt now. He has put up defenses. We must sabotage his organization, or killing him will be useless. Yet Hoyt doesn't know what you look like. Only about seas. What are you thinking? Nine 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 nine. Odeya, enlisted. You must enlist with the privateers. There are no arguments. This is a two-man operation. What I need you on the. Hmm. Ciekawe. To się. Ciekawe, to zaczyna wyglądać wszystko. Looks apart. How? We still a uniform. It's the new recruits. Brought in and processed down by the docks. Find a recruit. Make sure nobody recovers his body. Won't steal his gear. Contact me on this frequency afterwards. Some of tour. Hello? Jason. Did you make it to Hoyt's Island? Yes. yes. You have nearly reached the end of the path.

gdzie my w ogóle lecimy? Eee, tutaj czyli dobrze to potem w lewo tu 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 i taką tak jak leciliśmy wtedy tu jest skrzynka ale nie mamy czasu na nią teraz tu jest gdzieś przeprawa przez mostek eee, tu? Dobrze, w ogóle jadę? Źle chyba jadę. Oczywiście, że źle pojechałem. Bo tu muszę się przeprawić przez ten mostek. Tu jest ten posterunek. Przeprawiłem się przez mostek. O. Wow. Prawie że. I dalej trzeba jechać na wprost. Pojedziemy tędy. Bo to chyba tędy właśnie ta droga prowadzi. Ja myślałem, że to samochód wrogów. Dobra, teraz ostrożnie. Broń najlepiej z tłumikiem. Ale to jest ten koleś? Dobra, tylko kogo mam djabnąć? Tak chyba tego mam dziabnąć. Nikogo nie Kogo wolno zabrać? Znaczy zabić. Gdzie jest mundur tam? No właśnie też pomyślałem o tym kamieniu. I ci i ci, spokojnie. To tylko ja tu jestem. Mogę... Weźmy gotówkę Dobra, trzeba dalej być nie zauważonym. Wow! Koleś się wylewa. OK też pająka granaty. Ale w sumie mógłbym go jakoś zaznaczyć. nie spokojnie, nieee! Jak on sobie idzie? Kucnąłem, kucnąłem już. Idźcie, idźcie tam. Jak to zrobić? Uhuhu kurde, co za misja trudna. Dobra, ten seusiat, kurde, tego drugiego muszę zaznaczyć. Jest. Dobra, są zaznaczeni. Spokojnie. Nie spodziewałem się co prawda takiej misji spodankowej Tędy tylko, że ten koleś tam idzie czy jak on idzie? Chyba tędy mogę zeskoczyć bezpiecznie Tam gdzieś prowadzi dalej przejście Wracaj z powrotem Uważam się przemknął za nim Po prostu za plecami O w ten sposób O i tutaj Dobra Powiem wam, że to wcale nie jest łatwa misja Przeniknij niezauważony do jaskini No przecież to mnie zaraz zobaczy To jest bez sensu jakieś. O co ja robię tutaj Chyba że No masakra przecież to jest Jak ja tu mam to zrobić Chyba że tak zrobimy jakoś tu jest ogólna masakra. Ten koleś się tam gdzieś patrzy. Mam nadzieję, że to się uda. Udało się. Teraz spokojnie tutaj. Ale mi to haczy. Kurde. Spokojnie, spokojnie tutaj. Wow, trochę ich tu jest. Znajdź alternatywną drogę. No to próbuję, próbuję znaleźć alternatywną drogę. Spokojnie, spokojnie. Czyżby szła tędy droga? Wow, tu jest kolejny kolo. Tam kolejni. Tego by trzeba. Nie uwagę. Powinno być ok w miarę. Tak, udało się. I teraz co? No, zaznacz go. Tam, Tutaj, pod wodą. Mam nadzieję, że tu żadnych rakinów, krokodyli nie ma. Ciekawa misja, powiem że naprawdę ciekawie się robi. Dobra, jesteśmy na statku. Pozbądź się rekruta i jego mundur. To chyba było to, co miałem tutaj zrobić. Dokładnie, rękawy ukrywają tatuaże, także jesteśmy jednym z najemników Hoyta już. says his name is foster, so how am i supposed to act? like a foster. remember, be gullible. you must believe your own lie to sell it. Hmm. My to my my whole... twoje dokumenty. Dobra. all right, hoyt's coming in for inspection of his new men. everyone line up for processing. prepare for scanning. Hey, next, come on, move forward. All right. Okay, All right, let's go, let Are you clear? All right, next. You're good, Foster. You know what I need? Psst. I need a good bed. Huh? Oh? You want to make some dope? Fuck yeah, what do you think I'm here? A local boss named boss has just been killed. His empire's open for business boys are making money hand over fist. so why shouldn't we? oh, what about hoyt? hoyt's got bigger concerns. it's a fucking buffet right now. but the food won't last long, so might as well eat right. damn straight. damn right. okay, go watch the speech. hey, tell anybody about a conversation. you're dead, man. you're fucking dead. spokane, yeah. spokane, powiem. Go. Hey. Ah, my rosy cheeked new employees. I'm not going to lie. We're all here to make a buck. But it's the happiness of my people that gets me up each morning. Hate this fucking place. My father. Rest his soul. Was a diamond miner got up at the crack of dawn each morning, smoked a cigarette down into the earth he went. for that wonderful, wonderful man, the company was god. i bring that same reverence to my humble business here, and i expect all of you to do the same. now, there are only three company rules you have to follow. First, protect my product. I Second, kill any native on site. Finally, all profits go to me. I'm an understanding boss. But if you break one of these rules. Right, enough talk. Those savages want to destroy my life's work. My pride and joy! Show them we mean business! Oh, I almost forgot. We have a special on this man! Your very own island! For the head of Jason Brody. E, no tak. Uff, dobra, dobra kochani, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i kurczę, jestem naprawdę ciekaw, co się będzie działo dalej. Trzymajcie się, kochani.